Ha! Ha, ha, ha. Tak. Dzisiaj taki dziwny odcinek, trochę sentymentalny. Zapytam Was od razu, czy ktoś z Was pamięta te czasy, kiedy jeździł na wozie drewnianym konnym z kupą siana, siedział na snopku i jeździł za koniem, albo jak dziadek wasz jechał na kosiarce, ale nie takiej nowoczesnej, tylko takiej konnej za koniem, gdzie tu była taka listwa jak nożyce do ogrodu i cięła, ścinała siano, a zaraz za nim później też tym samym koniem jechał zagrabiarką i zgrabiał to siano w snopki. To czy też może ktoś pamięta, jak razem z dziadkiem, z babcią taką sieczkarnią ręczną podawali pokrzywy i cięli pokrzywy na sieczkę, którą dodawali kaczkom do jedzenia, czy to kurom? Jeśli nie pamiętacie te czasy, dla tych wszystkich, którzy mają mniej więcej mój wiek i byli dziećmi, kiedy takie maszyny funkcjonowały, a dla tych wszystkich, co nie znają i nigdy tego nie widzieli, to jest o tym dzisiejszy ten odcinek, bo mam dla was coś takiego, o, zaraz wam pokażę, jaram się sakramencko, bo to wspomnieniem dzieciństwa. Ale zanim wam to pokażę, to jeśli nas oglądasz regularnie i ciekawi cię ta tematyka wiejska, to zasubskrybuj. Ale tylko wtedy, kiedy ci to ciekawi, kiedy nas oglądasz. A teraz jedziemy zobaczyć, co to jest. I oto maszyna numer 1, kosiarka. Kosiarka konna. Tutaj akurat nie ma dyszla, ale tu był dyszel. Do tego się zaprzęgało konia. Tu siadał operator. Na tych wielkich kołach koń to ciągnął, te koła się kręciły. Tu jest przekładnia. Ta przekładnia przez te wszystkie zęby napędzała te zęby. One się tak jak kosiarka do brody, czy tak jak do kosiarka do żywopłotu, tak ciap, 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 ciapały i cięły wszystko, co szło na drodze. Tutaj wajchami się to opuszczało, podnosiło, regulacja wysokości cięcia. Tutaj siedzenie, siedział operator. To jest 350 kilo złomu.
które udało mi się od złomu uratować. Kupiłem to w cenie złomu i właśnie sobie przywiozłem. I to będzie odrestaurowywane. Oczywiście nie będzie to przywrócone do życia, bo to jest niebezpieczna maszyna, jak wszystkie te maszyny dzisiejsze, rolnicze, stare, są niebezpieczne i nie ma sensu ich przywracać do życia, ale one będą u nas jako ozdoba ogrodowa i jako takie wspomnienie czasów dzieciństwa, bo ja za czymś takim, za dziadkiem łaziłem. Teraz druga rzecz. Druga rzecz to co właśnie widzieliście. To, co przed chwilą z Kasią zrzuciliśmy, to jest właśnie nic innego jak zagrabiarka. Tutaj oczywiście był dopinany do tego był dopinany koń, który to ciągnął. Tutaj siedział operator, tymi wajchami sterował tymi zębami, które to zęby opuszczał albo podnosił i te zęby, jadąc po ziemi, zagrabiały głównie siano, zagrabiały w takie kopce, które się później zbierało. To jest już poważna maszyna, bo jak zobaczycie, to ma nawet podparcie, siodełko ergonomiczne. I znów takie coś pamiętam z czasów dzieciństwa, kiedy też za końmi coś takiego jeździło. Oczywiście, jak popatrzycie, to nie tak wyglądało, bo tu jest jeszcze coś, czego tu brakuje. To coś brakujące to jest takie koło. Takie koło, ta ośka, która leży w tej chwili na ziemi, ona była tutaj na tej pozycji. Tam drugie koło mam tam, przywiozłem je wcześniej i ta zagrabiarka właśnie jechała na takich wielgaśnych kołach, więc to siedzenie, możecie sobie wyobrazić, było mniej więcej na tej wysokości i tak się dbało o siano. Ta maszyna też w cenie złomu, ona waży jakieś 200 kilo, więc też w cenie złomu została kupiona i przed złomem uratowana. <laughs> I mamy kolejne wspomnienie z dzieciństwa do kolejnej restauracji. Jedziemy dalej z dziecinnymi wspominkami. Trzeci nabytek to to, co widać. Wóz konny, który ma ze 60 lat. Autentyczny wóz konny, ale nie na drewnianych, więc już na gumowych oponach, taki nowszy. W pełni sprawny, ze zdejmowanymi, odpinanymi burtami, z kołami. To jest szesnastka, czyli taki mniejszy. Są jeszcze dwudziestki, ten ma jakieś 3 z hakiem metra, 3,20, 3,30, a dwudziestki mają 4 i są szersze, większe. Oczywiście w pełni sprawny, burty też odpinalne, wyjmowalne, skrętny, dechy autentyczne, wszystkie okucia autentyczne. Tak wyglądał wóz konny. Oczywiście on jest przerobiony, bo jak popatrzycie, On jest w tej chwili przerobiony na traktor, bo ten dyszel, ten zaczep już jest pod traktor, ale zachowało się wszystko co oryginalne, czyli cała uprząż, podpięcie do koła, jeszcze z takimi, jeszcze takie zdobienia, tutaj, tutaj i tutaj. Podpinało się konia, który ten wóz ciągnął. To wszystko, to jest dorobione, ale wszystko tutaj jeszcze był dyszel, którego nie ma, ale miejsce na dyszel też jest. Oczywiście tego dyszla nie ma, no bo jest podpięcie pod ciągnik, ale normalnie tutaj funkcjonował dyszel, który podpinało się do konia i tu podpinało się do konia uprząż. Więc wóz jest w ogóle w świetnym stanie zachowany i też jest przywieziony jako czwarty, jako pamiątka z dzieciństwa, bo na takim wozie też z dziadkiem jeździłem, czy to po ziemniaki, czy to po siano na pole, czy po buraki, jak były kopane. I nasz wcześniejszy nabytek, jak ktoś wie, co to jest, to pewnie kaczki i pokrzywy mu się od razu kojarzą. To jest sieczkarnia. Ona jest w ogóle w stanie sprawnym. Działa. Całe mechanizmy działają. Noże są sprawne, także tutaj szłoby jeszcze uciąć palucha. Ona będzie nam robić już jako kwietnik. Ktoś ją próbował odrestaurować, tak byle jak, bo byle jak, ale była odrestaurowana. Też fajny nabytek, to jest taka mała ręczna sieczkarnia, bo tych sieczkarni jest różnych kompletów wiele. Poluję teraz na taką wielką, dwukołową, taką olbrzymią, która prawie w żeliwie waży 300 kilo. Jak gdzieś macie takiego złama, to dajcie znać. I to jest też nasz nabytek. Tutaj już jest przygotowana, tu w tym miejscu był taki drewniany podajnik, taki jak ten. Szło tu, tutaj się kładło sieczkę do rżnięcia, słomę, albo na przykład pokrzywę, albo cokolwiek. Tutaj te wałki to zabierały, a te noże na wyjściu wszystko to ładnie cięły. Ta ma noże na kole, a są też takie, które mają noże na wirującym wałku. I to jest nasz kolejny nabytek historii, uratowany od historii. A tam jeszcze w tle widzicie koła. To akurat też okazyjnie kupiliśmy. Z tego będzie jakiś żyrandol. A te wszystkie narzędzia będą do odrestaurowania i gdzieś tutaj staną w naszym ogrodzie, bo to jest taka nasza misja, taka misyjność, żeby w siedlisku mieć nie tylko nowoczesność, ale też żeby mieć też to, żeby nie zapomnieć o historii, jak nasi dziadowie, jak nasze babcie uprawiali rolę i jak to robili wcześniej. I teraz każdy z Was może powiedzieć, że to durnowate, że to głupowate, że to kolekcjoner złomu, że przecież to jest nic nie warte. No i pewnie będzie miał dużo racji, bo ogólnie to jest nic nie warte, bo to wszystko miało iść na złom. Ale wyprzedziłem złomiarzy i odkupiłem to w cenie dokładnie takiej samej, jak oferowali złomiarze. I powiem Wam, że ja się bardzo cieszę, bo to jest takie spełnienie marzeń z dzieciństwa, bo ja się na tym wychowałem na wsi, patrząc na takie sprzęty z wielkim zadowoleniem i z wielką zazdrością, bo jak ktoś takie sprzęty miał, to był naprawdę bauer, to bamber, to naprawdę była oznaka bogactwa. A dla mnie to jest takie znów powrót do dzieciństwa, powrót do tych marzeń, kiedy za dzieciakiem biegałem po wsi czyli po tym, co mamy teraz z Kasią razem, z powrotem. Taki wielki powrót do dzieciństwa i <laughs> cieszę się bardzo. Jak widzicie, przy tym jest od cholery roboty. To jest w większości niesprawne i niedziałające. To wszystko trzeba w drobny mak porozkręcać. To wszystko trzeba część śrub powymieniać, część śrub podokładać, wyczyścić to rdzy, pomalować, później <laughs> jeszcze przenieść. To jest ciężkaśne. Tam to waży 350 kg, to 200, to wszystko trzeba gdzieś tam przewieźć. Później w pole, ale damy sobie z tym radę, bo dużo pracy, ale takiej fajnej, bo takiej sentymentalną podróżą. Jak się podobało? Jak też masz takie tendencje do lubowania się kiedy w tych starych czasach, kiedy to budzi u Ciebie wzruszenie i powrót do dzieciństwa, daj kciuka, daj lajka, skomentuj, na jakich maszynach pracowałeś, za jakimi maszynami z dziadkiem chodziłeś. Zasubskrybuj, jeśli Ci się podobało. I do zobaczenia kiedyś w następnym odcinku przy okazji renowacji i przygotowywania tego do odświeżenia i ustawienia gdzieś między naszymi drzewkami. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.